Witajcie moje drogie matsmerficzki, a konkretniej moje matsmerficzki z drugiej A. Słuchajcie, to jest dla, dla Was specjalnie odcinek dla mojej, słuchajcie, dla moich matsmerficzków z drugiej A. Pozdrawiam Was serdecznie, tak jak chcieliście. Nie będę wymieniał każdej osoby z imienia i nazwiska, no ale bardzo Was ściskam gorąco i zachęcam oczywiście do obejrzenia tego filmiku kilkakrotnie, tak aby Wam poszła ta kartkówka w końcu dobrze. Układy równań. I w poprzednich odcinkach znajdziecie na pewno układy równań liniowych. Możecie sobie zerknąć, słuchajcie, jak rozwiązywać układy równań metodą przeciwnych współczynników, metodą podstawiania. Tutaj w tych konkretnych układów równań, układach równań skupimy się na metodzie podstawiania i to będzie zdecydowanie najlepsza metoda, więc możecie sobie przed tym filmikiem obejrzeć metody podstawiania, ale zanim przejdę, słuchajcie, do rozwiązywania układów równań, to pamiętajcie, subik na kanale, dzwoneczek oczywiście sobie ustawcie, łapeczka w górę pod filmiczkiem, no i oczywiście wbijajcie do mnie na Instagrama, e, followujcie, matwujeczka, no i co, słuchajcie, do dzieła. Układy równań, ale powiedziałem, że to będą układy równań nieliniowych. Co to znaczy? W poprzednich filmikach mówiliśmy sobie o układach równań liniowych, to znaczy, że mieliśmy dwa równania i każde z tych równań było równaniem liniowym, czyli takim, które przedstawiane jest za pomocą funkcji liniowej. Y równa się ax plus b, oczywiście pamiętacie. Natomiast w tym przypadku jedno równanie będzie liniowe, a drugie będzie nieliniowe, a konkretniej będzie to równanie kwadratowe. No i teraz, jeżeli miałbym Wam to zobrazować graficznie, no to oczywiście mamy jedną funkcję liniową, więc napiszmy sobie y równa się, a niech będzie a jeden x plus b jeden, tak? Czyli a, B, a i b tak naprawdę, tylko jedyneczki dodałem po to, żeby nam się tutaj nie, nie, nie myliły oznaczenia. A drugie równanie to będzie funkcja kwadratowa, czyli na przykład a dwa x kwadrat plus b dwa x plus c dwa. No współczynniki oczywiście po to poda-, dodałem tak naprawdę te współczynniki z indeksami, po to, żebyście nam się, żeby nam się udało to rozróżnić, jedyneczki, bo pierwsze równanie, dwójeczki, bo drugie, nic specjalnego. Ale po co tak naprawdę to poznaczałem? Po to, abyście zobaczyli, że pierwsze równanie to jest funkcja liniowa, drugie równanie to jest funkcja kwadratowa. Oczywiście nie ma kolejność najmniejszego znaczenia, bo pierwsze może być kwadratowe, a drugie może być liniowe. Ale co jest, słuchajcie, ważne? Zobaczcie, tutaj mam taką postać y równa się w pierwszym i drugim równaniu. W takiej postaci, z takiej postaci jesteście w stanie odczytać, jak wygląda, jak wygląda nasza funkcja liniowa, jak wygląda nasza funkcja kwadratowa, bo na pewno pamiętacie, że jeżeli chodzi o funkcję liniową, jeżeli współczynnik kierunkowy, czyli to, co stoi przy x, czyli nasze a, jest dodatnie, to funkcja jest rosnąca, jeżeli a jest mniejsze od zera, to funkcja jest malejąca, jeżeli a równa się zero, to funkcja jest stała. Czyli jeżeli a jeden jest większe od zera, to funkcja będzie rosnąca. Jeżeli a jeden będzie mniejsze od zera, to funkcja będzie malejąca. Jeżeli a jeden będzie równało się zero, to znaczy, że funkcja będzie stała. Jeżeli chodzi o funkcję kwadratową, czyli tutaj zobaczcie, przy x kwadrat stoi a dwa, czyli nasz współczynnik a.
I on będzie wpływał na to, tutaj nasze A dwa, czy nasza funkcja kwadratowa, pamiętacie, wykresem funkcji kwadratowej jest parabolka. I to od A dwa będzie zależało, czy ta parabolka będzie uśmiechnięta, czy smutna. No bo jeżeli A dwa jest dodatnie, czyli większe od zera, to parabolka jest uśmiechnięta i będziemy rysować ją w ten sposób. Jeżeli natomiast A dwa będzie mniejsze od zera, to znaczy, że ona będzie smutna i będzie wyglądała w ten sposób, tak? No i teraz słuchajcie, jeżeli mamy ten układ równań rozwiązać, to mamy tak naprawdę trzy możliwości tego, co nam wyjdzie. No bo możemy mieć parabolkę. O. I teraz względem tej parabolki nasza linia może przebiegać sobie gdzieś tu. Czyli zobaczcie, nie mam rozwiązania, tak? Ponieważ moja parabolka nie przecina się z moją linią. E, to na pewno będzie przypadek wtedy, kiedy delta wyjdzie nam na minusie, no bo nie oszukujmy się, ale mamy funkcję kwadratową, więc będziemy musieli policzyć tą deltę. Więc jeżeli delta wyjdzie na minusie, to znaczy, że nie mamy rozwiązania. E, możemy mieć dokładnie jedno rozwiązanie, kiedy moja linia, moja funkcja liniowa jest styczna z parabolką. O, tutaj zobaczcie, jest styczna, czyli mamy jeden punkt wspólny, czyli oczywiście delta równa się zero. I trzeci przypadek, kiedy mamy dwa punkty przecięcia, to jest oczywiście wtedy, kiedy delta jest dodatnia, wtedy mamy dwa punkty przecięcia. No i oczywiście ja Wam to troszeczkę zobrazowałem graficznie, tylko zobrazowałem Wam oczywiście taki przypadek, od razu napiszę, gdzie A jeden jest dodatnie, no bo funkcja jest rosnąca, i A dwa też jest dodatnie, bo moja minka jest uśmiechnięta. No i co? Słuchajcie, tyle jeżeli chyba wydaje mi się, jeżeli chodzi o jakieś wprowadzenie. Przejdźmy do przykładów. Mamy rozwiązać układ równań i podać jego interpretację geometryczną, czyli musimy narysować parabolkę i musimy narysować naszą funkcję liniową. Zróbmy sobie yy, któryś przykład, drugi sobie przykład zróbmy, przykładzik B. Oczywiście pozostałe przykłady, których ja nie rozwiązuję, Wy rozwiązujecie samodzielnie i piszecie mi w komentarzach, jakie uzyskaliście wyniki. Moje matsmerficzki na plusiki mogą liczyć. Oczywiście, jak w komentarzach napiszą odpowiedni wynik, dobry wynik. Y równa się x plus dwa, y równa się x kwadrat. No i zobaczcie, tutaj mamy od razu taką fajną postać, gdzie mamy y i y, czyli od razu widzimy, mamy podany wzór funkcji, tak jakby, tak? Czyli pierwsza to jest funkcja liniowa i ona jest rosnąca, bo przy x nic nie stoi, czyli tak jakby stoi jedyneczka. Druga funkcja to jest funkcja kwadratowa, przy x kwadrat nie stoi nic, czyli stoi jedyneczka, czyli to oznacza, że parabolka będzie uśmiechnięta. Ale ja nie wiem teraz, jakie będzie położenie, czy będzie przecinać, czy będzie styczne, czy w ogóle będzie przebiegało gdzieś obok. No to jakie to będzie, w zależności, yy, oczywiście powiemy sobie, jaka jest delta. No więc skoro to jest y i to jest y, no to możemy użyć tak zwanej metody podstawiania, czyli pod y podstawiam y, czyli z pierwszego równania pod y podstawiam y z drugiego, czyli zobaczcie, skoro y równa się x plus dwa i y równa się x kwadrat, to mogę napisać, że x plus dwa równa się po prostu x kwadrat. No i teraz przerzucam wszystko na jedną stronę, na lewą albo na prawą, jak Wam wygodniej. Ja na przykład przerzucę wszystko na prawą stronę. Jak zapytacie mnie dlaczego, to już Wam mówię. Otóż przerzuciłem sobie na przykład na prawą stronę, yy, dlatego że przy x kwadrat będę miał współczynnik dodatni, czyli przy a. I będzie po prostu może łatwiej się liczyło, no nie wiem, ja jakoś tak wydaje mi się, że jest lepiej. Liczymy sobie deltę. Pewnie pamiętacie wzór na deltę, albo nie pamiętacie, ale jak nie pamiętacie, to ja Wam przypomnę. Jeżeli mamy funkcję kwadratową ax kwadrat plus bx plus c, to liczymy sobie deltę jako b kwadrat minus cztery a c, a następnie wyznaczymy x jeden oraz x dwa. x jeden to było minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, a x dwa to jest minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. No dobra, no to do dzieła. No możemy sobie wypisać, no niech będzie, no wypiszę ile jest to a. A to to, co stoi przy x kwadrat, czyli jedyneczka. B to jest to, co stoi przy x, czyli minus jedyneczka, a c to jest wyraz wolny, czyli minus dwa. No więc podstawiam b kwadrat minus jeden kwadrat minus cztery razy a razy c. Czyli to się równa. Minus jeden do kwadratu to jest jeden, minus cztery razy jeden to minus cztery razy minus dwa to jest plus osiem i jeden plus osiem to jest dziewięć. No więc liczę x jeden jako minus b, minus b, minus b, czyli plus jeden, minus pierwiastek z delty, no a przecież pierwiastek z dziewięciu to jest trzy, przez dwa razy a, czyli przez dwa. jeden minus trzy to minus dwa, minus dwa przez dwa to będzie minus jeden. Z kolei x dwa to będzie minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. jeden plus trzy to cztery, cztery na dwa to będzie dwa. No i teraz jak mamy już wyznaczonego x, to możemy wyznaczyć mu do pary, że tak powiem, y. Z którego równania nie ma najmniejszego znaczenia, wyliczcie tam, gdzie łatwiej się podstawia. No ja na przykład zrobię z drugiego równania, bo y równa się x kwadrat, czyli minus jeden do kwadratu to będzie po prostu jeden. No i tutaj y równa się x do kwadratu, czyli dwa do kwadratu to będzie po prostu cztery. Czyli zobaczcie, wyszły mi dwa punkty. Punkt P jeden, albo nie, punkt A niech będzie, nie ma znaczenia jak sobie oznaczycie, który ma współrzędne x y, czyli minus jeden, jeden i punkt B, który ma współrzędne x y, czyli dwa i cztery. Czyli zobaczcie, po pierwsze, delta wyszła nam na plusie, czyli to oznacza, że moja parabolka, moja funkcja liniowa przecina parabolkę w dwóch punktach. Moja parabolka, słuchajcie, jest uśmiechnięta, no bo tak jak powiedzieliśmy sobie, przy x kwadrat stoi jedyneczka i moją parabolkę przecina funkcja liniowa, rosnąca funkcja liniowa i przecina ją w dwóch punktach, w punkcie A i w punkcie B. I to jest tak naprawdę obraz graficzny mojego układu równań, czy geometryczny. Dobra, podpunkcik kolejny. Y równa się minus x minus dwa, y równa się minus x kwadrat. Tym razem parabolka jest, zobaczcie, przy x kwadrat stoi minusik, więc jest smutna i moja parabolka jest, i moja parabolka jest smutna oczywiście. I moja funkcja liniowa jest malejąca, bo przy x stoi minus. Rozwiązujemy sobie metodą podstawiania, czyli mam minus x minus dwa równa się minus x kwadrat. Tym razem przeniosę sobie x kwadrat na lewą stronę i będę miał x kwadrat minus x minus dwa równa się zero, czyli moje a to jest jeden, moje b to jest minus jeden i c to jest minus dwa. I liczymy sobie w takim razie deltę. B kwadrat minus cztery razy a razy c, czyli mam jeden dodać osiem, co da nam dziewięć, czyli pierwiastek z delty to będzie oczywiście trzy. No i liczymy sobie x jeden jako minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus dwa przez dwa to minus jeden i x dwa jako minus b plus pierwiastek z delty przez dwa, czyli cztery na dwa to będzie dwa. No i teraz podstawiamy sobie yy, pod x, tak żeby wyliczyć y, czyli y to jest, yy, a teraz podstawmy sobie na przykład do pierwszego równania, a trzy, żeby nie, minus x minus dwa, czyli minus minus jeden minus dwa, tak? Minus minus jeden to jest jeden, jeden minus dwa to będzie minus jeden, czyli już mam punkt A, który ma współrzędne minus jeden i minus jeden. I tutaj liczymy sobie y minus x minus dwa, czyli mam minus dwa minus dwa to będzie minus cztery, czyli mój punkt B ma współrzędne dwa i minus cztery. Zobrazujmy to, słuchajcie, graficznie, czyli mamy parabolkę, która jest smutna i mamy funkcję liniową, która jest malejąca, czyli wygląda mniej więcej w ten sposób. No i przecinamy się w dwóch punktach, w punkcie A oraz w punkcie B. Dobra, kolejny przykład. X minus y minus sześć równa się zero i y równa się minus x kwadrat. Tutaj, słuchajcie, nie mam już wyznaczonej funkcji liniowej konkretnie, no więc z pierwszego równania sobie ją wyliczę. I będziemy mieli y, czyli tak, przerzucam sobie, słuchajcie, tak żeby przy y było, był plus, czyli było jedynka, to ja przerzucę y teoretycznie na prawą stronę i tu mi zostanie x minus sześć, no a tutaj mam y równa się minus x kwadrat, tak? Tutaj y, mam y równa się y równa się, patrząc po pierwszym równaniu wiem, że to jest funkcja liniowa rosnąca, patrząc po drugim równaniu widzę, że to jest funkcja kwadratowa, parabolka będzie smutna. Przyrównuję sobie Y, czyli y to jest x minus sześć i tu jest i minus x kwadrat. Przerzucam minus x kwadrat na lewą stronę i będę miał x kwadrat plus x minus sześć równa się zero. Czyli a jest jeden, b jest jeden i c jest minus sześć. Liczymy sobie deltę, czyli b kwadrat minus cztery razy a razy c, czyli mam jeden dodać dwadzieścia cztery, co daje nam dwadzieścia pięć, czyli x jeden to jest minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. Minus sześć na dwa to będzie minus trzy. No i liczę x dwa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli przez dwa. pięć minus jeden to cztery, cztery na dwa to będzie dwa. No i teraz podstawiamy sobie pod y, a tutaj pod x, w sensie wyliczać, wyliczymy y. Y to jest x minus sześć, czyli minus trzy minus sześć to będzie minus dziewięć, czyli mój punkt A ma współrzędne minus trzy i minus dziewięć. A tutaj jak podstawimy sobie, to mam x, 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 czyli dwa minus sześć, czyli to będzie minus cztery, czyli mój punkt B ma współrzędne dwa i minus cztery. Czyli obraz graficzny. Słuchajcie, moja parabolka jest smutna, a moja funkcja liniowa jest rosnąca, czyli idzie w tą stronę. No i mamy punkt A i punkt B. No i tak wygląda interpretacja geometryczna naszego układu równań. Rozwiąż układ równań i podaj jego interpretację geometryczną. Tutaj mamy troszkę bardziej skomplikowane przykłady. No ale cóż, co my nie damy rady. Pierwszy przykład, nie wiem ile tutaj, raz, dwa, trzy mam dla Was, czyli co? Ja trzy rozwiązuję, Wy rozwiązujecie trzy samodzielnie i piszecie mi w komentarzach wyniki. Z pierwszego równania wyliczmy sobie y, czyli mamy y równa się, zobaczcie, przy y już tutaj w tym momencie stoi plus, więc ja x i minus czwórkę wyrzucę na drugą stronę i będę miał minus x dodać cztery, a drugie równania sobie tutaj nie ruszam, więc zobaczcie, przyrównujemy sobie minus x plus cztery, bo to jest y, równa się i y to jest x kwadrat minus cztery x dodać cztery. Przerzucam wszystko sobie na jedną stronę, może przerzucę wszystko na prawą, czyli mam x kwadrat minus cztery x i tam jest minus x, jak minus x wyrzucę na drugą stronę, to będę miał plus x, czyli będzie minus trzy x. O, jak się ładnie składa, słuchajcie, czwóreczki są po dwóch stronach, mają te same znaki, więc one mi się zredukują. Oczywiście, jak chcecie, możecie liczyć deltę i policzcie tą deltę, a ja zrobię inaczej, bo ja chcę Was też nauczyć rozwiązywać zadania szybciej. Natomiast nie chodzi tutaj o takie całkowicie schematycznie, więc jeżeli nie podoba Wam się ten sposób, to Wy sobie policzcie na spokojnie deltę i sprawdźcie, czy Wam wyjdzie tak samo. Natomiast ja powiem Wam tak, jeżeli nie ma C, nie ma tego wyrazu C, tego wyrazu wolnego, to możemy, słuchajcie, wyłączyć sobie, zobaczcie, x przed nawias. Jak wyłączycie sobie x przed nawias, to zostaje mi x minus trzy równa się zero. No i teraz zadajmy sobie jakże trudne pytanie, kiedy wynik mnożenia jest zero? No wynik mnożenia jest zero wtedy, kiedy mnożymy przez zero, czyli albo x będzie zerem, albo ten nawias będzie zerem. Czyli przyrównujemy sobie do zera każdy po prostu z czynników. No to pierwsze już jest rozwiązane, bo x równa się zero, a w tym drugim przenosimy sobie trójeczkę na drugą stronę i mamy x równa się trzy. Podstawiamy, słuchajcie, i wyliczamy, ile jest y. Y to jest minus x plus cztery, czyli minus zero plus cztery, czyli cztery. Y równa się minus x, czyli minus trzy plus cztery, co daje mi jeden. Czyli mamy dwa punkty, punkt A ma współrzędne zero i cztery i punkt B ma współrzędne trzy i jeden. Zobaczmy, parabolka, przy x kwadrat stoi jedynka, bo to jest jeden x kwadrat minus cztery x, więc parabolka jest uśmiechnięta. Natomiast jeżeli chodzi o funkcję liniową, tutaj stoi minusik przy x, czyli ona na pewno jest malejąca, tak? Czyli tutaj mam punkt A, a tutaj mam gdzieś punkt B. Ok, kolejny układ równań. No i zaczyna być coraz bardziej ciekawie, coraz ciekawiej. Wyliczmy sobie, no jeżeli chcemy tak naprawdę narysować to jeszcze, to musimy doprowadzić do tego, żeby było y równa się. Więc w pierwszym równaniu przerzucam sobie dwa y na drugą stronę. O, mam x kwadrat minus cztery x równa się dwa y. No jeżeli chcę mieć y, no to muszę podzielić to przez dwa i będziemy mieli y równa się jedna druga x kwadrat minus dwa x. Tak? I wtedy już wiem, że to jest parabolka, która jest uśmiechnięta, bo przy x kwadrat stoi jedna druga, czyli współczynnik jest dodatni. Natomiast z drugiego równania mam y równa się, y, przy y zobaczcie stoi jedynka, więc ja y zostawię po tej stronie, natomiast dwa x i minus dwa wyrzucę na drugą stronę, czyli będę miał minus dwa x plus dwa. No i teraz co? No, mamy układ równań, o. Ja tak naprawdę z pierwszego równania wyliczyłem y tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać Wam, co będzie stało przy x kwadrat. Natomiast ja spokojnie mogę, słuchajcie, tego y podstawić sobie tutaj, pod tego y. Czyli przepisuję x kwadrat minus cztery x, zobaczcie, równa się dwa razy y, a zamiast pisać y z drugiego równania wezmę sobie, że to jest minus dwa x plus dwa. O, i uniknę jakichkolwiek ułamków, słuchajcie. Czyli mam tak, x kwadrat minus cztery x równa się dwa razy minus dwa x to jest minus cztery x, dwa razy dwa to jest plus cztery. Minus cztery x jest po obu stronach i to nam się pięknie redukuje, słuchajcie. I mam x kwadrat równa się cztery.
No oczywiście możemy czwórkę przerzucić na lewą stronę i zastosować tutaj co? No delta x jeden, x dwa policzyć. Natomiast no jeżeli mamy w takiej postaci, czyli jakby b jest zero, bo nie mamy elementu, który stoi przy x, no to ja to po prostu bym spierwiastkował, słuchajcie. Na pierwiastek z czterech to jest oczywiście dwa, ale musicie pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, bo mamy x kwadrat równa się cztery. Więc to oznacza, że dwójka do kwadratu da nam cztery, ale także minus dwójka do kwadratu da nam cztery. Musicie pamiętać o tych dwóch rozwiązaniach. No i teraz jeżeli mam x równa się dwa albo x równa się minus dwa, podstawiam sobie i wyliczę y. Najlepiej podstawię sobie do tego drugiego równania, że to jest minus dwa x plus dwa, tak? Czyli to jest minus dwa razy dwa, czyli minus cztery, plus dwa, no to będzie minus dwa. Z kolei tutaj jak podstawię sobie minus dwójkę, to mam minus dwa razy minus dwa, czyli cztery. Dodać dwa to będzie sześć. Czyli mam punkt A o współrzędnych dwa i minus dwa i mam punkt B o współrzędnych minus dwa oraz sześć. No i teraz jeżeli chcemy to geometrycznie przedstawić, zobaczcie, to powiedzieliśmy sobie, że moja parabolka jest uśmiechnięta, bo przy x kwadrat stoi jedna druga. To jest raz. Dwa, moja funkcja jest malejąca, bo przy x stoi minus dwa. No i teraz zobaczcie, ja naj-, czyli tu mamy dwa punkty przecięcia. Najpierw mam punkt B, a później mam punkt A, tak? Dlaczego tak w takiej kolejności napisałem? No bo zobaczcie, no oczywiście idąc od lewej do prawej, najpierw mam x mniejsze, a później większe, więc, więc najpierw jest minus dwa, to co jest w punkcie B, a później dopiero jest dwa, to co jest w punkcie A. No i ostatni jeszcze jeden przykładzik, słuchajcie, y równa się dwa x kwadrat minus cztery x minus trzy i osiem x plus y równa się pięć. Wyliczam z drugiego równania y, czyli przerzucam sobie osiem x i przerzucam sobie piąteczkę i już widzę, że mam funkcję liniową malejącą, tak, bo przy x stoi minus osiem. Przyrównujemy do siebie te dwa równania, czyli minus osiem minus, i, minus osiem x minus pięć równa się dwa x kwadrat minus cztery x odjąć trzy. Przerzucam wszystko na prawą stronę i będziemy mieli dwa x kwadrat minus osiem x przerzucam na drugą stronę, czyli zrobi mi się plus cztery x, tak? Bo plus osiem minus cztery to plus cztery x. I minus piąteczkę przerzucam na drugą stronę, czyli pięć minus trzy to będzie plus dwa, równa się zero. Aby nie mieć tak dużych współczynników, możemy podzielić sobie przez dwa i mam x kwadrat plus dwa x plus jeden równa się zero. I liczymy sobie deltę, no chyba że ktoś widzi tu wzór skróconego mnożenia, więc jak widzi, to niech zastosuje, jak nie widzi, no to policzymy sobie deltę. No ja widzę, ale policzę dla Was deltę, żeby nie było. Czyli to jest b kwadrat, czyli dwa do kwadratu, minus cztery razy a razy c, czyli cztery minus cztery, co daje nam zero. No zero oczywiście oznacza, że będziemy mieli jedno rozwiązanie, czyli tak naprawdę ta prosta będzie styczna do parabolki. No i liczymy sobie teraz x jeden jako minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a.
Minus dwa przez dwa to będzie minus jeden. Oczywiście jak ja dodam zero, to wyjdzie mi dokładnie to samo. Podstawiamy sobie i wyliczamy y. To jest minus osiem iks minus pięć, tak? Minus osiem razy minus jeden to jest osiem. osiem minus pięć to będzie trzy. Czyli moja parabolka, tak jak powiedzieliśmy sobie, jest uśmiechnięta, bo przy x kwadrat stoi dwójeczka. Zobaczcie, pierwsze równanie dwa x kwadrat minus cztery x minus trzy. No i moja funkcja liniowa jest malejąca, no bo przy x stoi minus osiem, ale tak jak powiedzieliśmy sobie, ona będzie styczna, tak? Postaram się tu zrobić, żeby było styczne. Zobaczcie, tu jest mój punkt A, który ma współrzędne minus jeden i trzy. I tak wygląda interpretacja naszego, geometryczna naszego układu równań. To tyle, jeżeli chodzi o układy równań. Układy równań, gdzie jedno równanie jest liniowe, drugie nieliniowe, dokładniej jest to równanie kwadratowe. To tyle, jeżeli chodzi o układ równań. Pamiętajcie, nie wystarczy obejrzeć filmiku, musicie koniecznie te zadania jeszcze samodzielnie rozwiązać. Rozwiążcie te, które ja rozwiązałem, a następnie rozwiążcie te, które zostawiłem Wam do rozwiązania. Pamiętajcie, w komentarzach napiszcie koniecznie wyniki. Moje matsmerficzki z drugiej A, słuchajcie, do dzieła. Zadania na kartkówce będą bardzo podobne. Bardzo podobne. No. Pa.